Jedziemy na Labadusa Beach, na wyspę Čiovo. Od nas to jest jakieś 30 minut, nawet nie, 25. Ponoć jest tam parking za 5 euro na cały dzień. Zobaczymy, sprawdzimy to. Od nas właśnie mówię, to jest 25 minut, niecałe 30 minut. My aktualnie się znajdujemy w Castel Luksic, coś takiego. Lecimy. Dojechaliśmy tutaj na ten parking. Wydaje nam się, że to jest chyba już ostatni parking w tym miejscu, więc tutaj jest za 6 euro. Wcześniej widziałem, że był też za 4 euro, no ale trzeba troszeczkę więcej dojść. No i schodzimy na dół, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tu też widziałem na dole jest kemping. My też lubimy kempingi. Myślę, że pewnie sobie sprawdzę go później, jak to wszystko tam wygląda. No i mamy już zejście tutaj na plażę. Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś miejsce dla siebie. Teraz trochę słońce zaszło. O, mamy jakąś restaurację z fajnym widoczkiem. Na razie wygląda to tak. Tak jak mówię, nie ma pełnego uroku, bo zaszło słońce. Mam pełno jakichś leżaków, parasoli. Przypuszczam, że to można po prostu sobie wynająć. Aha, nawet są ceny. Mamy 3 euro parasol, słup 14, jeden leżak 6 i 15 euro dwa leżaki. Idziemy znaleźć jakieś miejsce. Nie podobają mi się te wszystkie parasole i leżaki. Jakoś tak zasyfione strasznie. Ale ogólnie woda spoko. Zamówiliśmy po coli, piwko jedno, frytki, kalmary na wagę po 300 gramów, szopska sałatka, czy jakiś tam miks sałat i risotto wegetariańskie. No i zaraz wam powiem, ile to wyszło wszystko z takim widoczkiem.
Jak żono twoje risotto? Chyba najpiękniejsze jest, nie? Z tych wszystkich potraw. Nie spodziewalibyśmy się. Wegetariańskie risotto, bomba. Mi smakuje osobiście przepyszne. Po prostu chyba najlepsze z tego wszystkiego, gdzie jestem fanem tych kalmarów, jakichś cevapcici, wszystkiego, to po prostu to risotto wegetariańskie sztos. Zapłaciliśmy 60, 60, 70, zapłaciliśmy 67,20 euro. Czy dużo, czy mało? To już każdy musi sobie sam odpowiedzieć na to pytanie. Było risotto, dwa razy kalmary po 300 gram, dwa razy frytki, mieszana jakaś tam sałata, dwie kole, piwo, sok, więc myślę, że chyba i tak spoko. Byliśmy wcześniej w mieście u nas w Kaštel Lukšić, to zapłaciliśmy za jakieś takie podobne dania chyba, nie? Ponad 80, no możliwe właśnie, że ponad 80 euro, nie? Więc się okazuje, że nawet tu jest trochę taniej. Smacznie też było, no uważam, że risotto, jak ktoś będzie tutaj, to risotto wegetariańskie to jest must have. Takie było. Przejdziemy się teraz tą plażą kawałek. Już nie pamiętam, jak się to nazywa, Labadusa, Labadusa Beach na wyspie Čiovo. Bardzo fajne widoki też. Tutaj co jest fajne, to to, że przypływają też statki, tylko nie wiem dokładnie z jakiej lokalizacji. No i właśnie tutaj sobie też po prostu stołują się w tej restauracji, co my też byliśmy. Bardzo dobre jedzenie, także polecamy. No i to, co już mówiłem, że jest taniej niż tam w mieście, w tym Kaštel Lukšić. I co? I tak to wygląda. Teraz już jest godzina 18 i się zbieramy też już powoli. Posiedzimy sobie na tarasie u nas na mieszkaniu, także nasza wycieczka już się kończy tutaj dzisiaj. I tak to wygląda. Hello, hello. <laughs> To mam jakieś motorówy.
Szybka woda. Tutaj bardzo fajny patent. Nasypuje się kamieni. Są dwa takie maszty i ma się super miejsce zacienione. Jak ktoś wie, gdzie takie coś kupić, to chętnie się dowiem. I co, my żeśmy tutaj jechali 25 minut z Kaštel Lukšić, ze Splitu pewnie trochę więcej, z Trogiru pewnie dużo szybciej. Parking od 4 do 6 euro za cały dzień, także spoko. Można zjeść już jakiś obiad od 12 euro na czy tam 10. No jest pięknie. Powrotna droga z tej wyspy Čiovo zajęła nam trochę dłużej, bo staliśmy w jakimś korku właśnie przy tym moście. Więc no niestety już tam w godzinach popołudniowych podróż trwa trochę dłużej. Myślę, że jechaliśmy z jakieś 40 minut, 45 maksymalnie przez ten cały korek. No jesteśmy już też w domu. Byliśmy w zasadzie wcześniej. Chcę się tylko pochwalić widokiem z balkonu naszym i naszym pięknym tarasem. Tutaj mamy taki piękny widok właśnie na morze, nasz taras. Możemy po prostu sobie podziwiać tutaj tam w oddali Split.
Trogir. Tutaj też właśnie samoloty cały czas lądują bądź startują. Jest naprawdę mega klimatycznie. Tutaj ta górka, powiedzmy, na dół nie jest taka tragiczna. Do pierwszej jakiejś takiej plaży no to idziemy stąd z dzieckiem, powiedzmy, no jakieś 20 parę minut na piechotkę, nie? No ale można też podjechać samochodem i zostawić tak trochę jakby na dziko gdzieś tam przy plaży. Wszędzie są zakazy zatrzymywania się, ale każdy tak stoi, więc nie wiem, każdy stoi i chyba nic się nie dzieje. Tutaj mamy morze, tu mamy góry.